Mówiliśmy Państwu o tym, że e, istnieje grupa wolontariuszy w różnych miastach, którzy raz w tygodniu spotykają się, na przykład w Krakowie, e, i zamalowują różne miejskie bazgroły. Obraźliwe hasła, e, coś, co szpeci piękne e, obiekty, zabytki. Biorą sprawy we własne ręce i odpowiednio przygotowawszy się uprzednio, atakują.
Jest z nimi Filip Chajzer.
Ty też się przygotował.
Dzień dobry, dzień dobry. Ten wielki plemnik to oczywiście ja. Ja w Krakowie. I teraz, drogie dzieci, pytanie. Co to jest? To jest na przykład syf. To jest już dziadostwo. A tak w skrócie, to wszystko to są bazgroły. Ze mną pogromcy bazgrołów. Dzień dobry. Witam serdecznie.
Cześć, dzień dobry.
Pan Waldemar Domański. Jest też twarz akcji kampanii. Andrzej Sołtysik, pokaż twarz.
Dzień dobry, pokazuję twarz, pokazuję twarz, pokażę twarz, pokażę twarz. O, tak wygląda twarz, o, tak wygląda twarz, a tak wygląda z tym, o.
A tak z pędzlem bardziej, przypędzluj do twarzy. I teraz, skąd pomysł na tę akcję?
No z potrzeby, no, żyjemy w takich okolicznościach przyrody, nie jest to ładne, jak się wychodzi rano i go witają takie napisy. Chodziłoby o to, żeby miasta, w których żyjemy, były schludne, żeby niekoniecznie były może co chwilę remontowane, ale żeby nas nie obrażano tymi napisami, bo tu są akurat napisy dość neutralne. Natomiast czasami, no tak, tu żeśmy troszkę żeśmy tutaj zlikwidowali.
No poza tym tu. Dobrze, że U zamalowaliście już. To można pokazać.
Generalnie, wiesz, jest sprawa tego rodzaju, że zaczyna być na ścianach również mowa karalna, znaczy treści karalne, ponieważ jeżeli ktoś mówi, że kogoś zabije i wymienia go z imienia, nazwiska, to, to się robi niebezpiecznie.
Aha. To już nic miłego. I wy się skrzyknęliście.
Tak, i chodziło nam o to, żeby wszyscy wyszli z domu, żeby się poznali jeszcze raz, może sąsiedzi, żeby przy okazji takiego pikniku, który organizujemy, gdzie zapraszamy do pędzlów, do, do wałków i, za, i dajemy kiełbaskę i mineralną, żeby się integrować, żeby się wspólnie poznać i żeby dokonać czegoś razem, co, z czego będziemy potem dumni.
Aha.
Na przykład między innymi oczyszczamy elewację z krakowskich właśnie takich mądrości.
Andrzeju, chodź do nas, chodź.
A wszystkie, a wszystkie miasta w Polsce, proszę Państwa, mają ten sam problem i dlatego namawiamy wszystkie miasta, zwłaszcza te duże, ażeby się skontaktowali z pogromcami bazgrołów.
Bądźmy z ciebie też dumni.
Mamy stronę internetową i pomysł. Jest również w Krakowie zespół zadaniowy do spraw właśnie likwidacji tych.
Mają. Pełna organizacja.
No nie, i niestety, niestety jest duża potrzeba, popyt jest na to, bo ścian w Krakowie jest bardzo dużo i no kurczę, jakoś to jest taki trend, że, że sprayują i sprayują.
No,
Ciągle wyrażają swoje jakieś ambiwalentne odczucia piłkarskie niestety. Żyjemy w takim mieście, gdzie Cracovia jest wrogiem Wisły, Wisła wrogiem Cracovii.
I to się przenosi na mur.
No i no właśnie, mi się to nie podoba. Mi się to nie podoba.
A czy ty w młodości malowałeś?
E, nie, ja się wychowałem na wsi, więc murów nie było, żadnych takich murali, a farb też nie w P R L-u, jak wiesz, więc ja tylko kredki i nic zdrożnego. Tylko na ścianie mamie tam nad piecem wymalowywałem.
Obywatelska postawa.
Bardzo obywatelska, tak.
Obywatelu.
Ale, ale nie, tak to mi się nie zdarzało, ani też nie miałem takiej potrzeby. Jak to mówi nasz tutaj przyjaciel, że to jest potrzeba jaka? Erekcyjna, tak?
Erek...
<laughs> Tak, ta, tak.
A, że oni malują, bo nie mają w nocy co robić.
No właśnie. A, a tutaj mają ciśnienie i...
no my najwyraźniej nie mają, nie mają kobiety, proszę Państwa, ponieważ kobieta, gdyby usłyszała od właśnie swojego narzeczonego, wiesz kochanie, idę o trzeciej rano coś Napisać na murze, to, ka to
Tak.
Wytrysnąć idę na mur.
każda kobieta, to każda kobieta powiedziałaby, czy cię pogięło,
No bo to ze szpreju przecież. Pogięło.
No właśnie, tak.
Franciszku, i nie mając...
I co z tobą jest nie tak, by zapytała. A on nie miałby odpowiedzi, bo byłby zwyczajnym obszczymurkiem, prawda?
Tak.
A obszy, z obszczymurkami trzeba walczyć, no.
Właśnie, wprowadźmy nowy rodzaj nomenklatury. To nie są artyści, to nie są
Tam panie, dobrze? Już
Tak, bo
graficiarze, bo,
zamalowane?
to sztuka.
bo graficiarz to jest sztuka.
Proszę.
Czyli obszczymurek.
Natomiast to jest obszczymurek zwykły taki.
I w związku z tym my wszystkim tym obszczymurkom życzymy pięknych kobiet, żeby oni w nocy mieli co robić.
A no właśnie, no, że,
Zmienili rodzaj zainteresowania, działalności i tak dalej.
Tak jest.
żeby ciśnienie gdzie indziej.
Ciśnienie krz, żeby gdzie indziej.
Poszło sobie tak.
Pozdrawiamy z Krakowa. Dziękujemy bardzo.
Czyli Filip zachęcał, żeby używać pędzelka w zupełnie innym celu, mówiąc krótko. Pozdrawiamy Kraków i pozdrawiamy też tych z Państwa, którzy nam, odpowiadając na apel wygłoszony ze studia, wysłali murale z różnych polskich i nie tylko polskich miast. Przepiękne, które
Przesuwaj, przesuwaj, bo chcemy zobaczyć więcej.
ubogacają przestrzeń miejską, zamiast ją szpecić.
Są dziełami sztuki, robią, robią ją wspaniali artyści i rzeczywiście nie, naprawdę niektóre czy spółdzielnie, czy takie organizacje mieszkańców chcą, żeby właśnie tego typu piękne murale były na ich domach, żeby się wyróżniać.
No niesamowite, naprawdę. O, jakie słodkie. Zobacz na to.
Nie, no genialne. I pani stojąca u szczytu schodów.
Pani też jest namalowana, to nie jest tak, że ona tam stoi. <laughs> I ten pan też.
Och, coś cudownego.
Jeśli Państwu pozwolą, to zatrzymam się na tym i zrobię tak zwane zbliżenie. Down, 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 down. Prawie jak film, ponieważ wkrótce będziemy rozmawiać w naszym programie o całowaniu na ekranie. Jak